Jest już bardzo późno, po godzinie dziewiętnastej. Mamy do kempingu zaplanowanego jakieś osiemdziesiąt kilometrów, a na dodatek się chmurzy. Stanęliśmy na przełęczy Sölkpass. Mamy tu trochę śniegu. Proszę, to podarunek ode mnie.
Dzięki.
Śnieg w lecie. Cudów dokonałem, żeby go zdobyć. Zanieś, zawieź graszce, chcesz?
Dobra. Wsadź do lodówki.
Jedziemy w tamtą stronę. Niezbyt pięknie to wygląda. Znaczy, wygląda to pięknie, ale
Wygląda całkiem nieźle, powiem ci, kurde, jednak.
mam nadzieję, że uda nam się dojechać bez deszczu.
You would not believe your eyes if ten million fireflies lit up the world as I fell asleep. 'Cause they'd fill the open air and leave teardrops everywhere. You'd think me rude, but I would just stand and stare.
Jest około godziny dwudziestej pierwszej coś tam, coś tam. Zmierzaliśmy do...
Do Admont, do miejscowości turystycznej. Miał być kemping, ale nie było. Wysłali nas z tego Admont jakieś czternaście kilometrów. Gdzieś w cholerę.
A w ogóle kto nas wysłał? Atomek zaczepił przygodną, to było ukartowane w ogóle. Przygodną kobietę yy, na ulicy i się okazało, że to była Polka.
Łamaną polszczyzną wytłumaczyła nam, że jakieś czternaście kilometrów od Admont powinniśmy znaleźć tru- trudny do znalezienia kemping.
Dodajmy, że właśnie prze, tuż prze, jak wjechaliśmy do Admont, zaczął padać deszcz. I pada do tej chwili obecnej.
Tylko ty, ale nie tak, kurde, delikatnie.
Nie lekko ją trzeba. To jest żaba. Daliśmy jej na imię Karolina. Wino nam, wino nam upadło. Było.
Dajcie mówi dokumentaliści.
Poranek, dzień szósty. Tymi dwoma motocyklami podróżują dwie Brytyjki. Kamping dopiero się budzi. Całą noc padało. Ja już nie śpię od godziny szóstej. Z prostej przyczyny, że mój namiot po prostu Przepuszcza wodę.
Zbieramy się właśnie z kempingu pod Admont. Właściwie czternaście kilometrów za Admont. Ja myślę, że to jest bardzo dobry kemping, żeby się tutaj spotkać większą grupą, bo jest kameralny, nie jest obłożony turystami, tani. No i ma na przykład takie fajne boisko do gry w siatkę plażową. I tak sobie marzę, kurczę, że taki meczyk to bym sobie z, z motocyklistami net e, i jeszcze folwarcznymi, foto, fo, motofolwarcznymi rozegrał tutaj.
Zatrzymaliśmy się na jakimś polu, ponieważ Atomek stwierdził, że od, odczuwa ogromną potrzebę umycia zębów. Bez pasty do zębów. <laughs> Atomek chciałby skomentować dzień dzisiejszy.
No.
Nie, powiedział, że nie. <laughs> W takim razie ja to zrobię. Otóż w tym momencie jesteśmy już na Słowacji. Mieliśmy problem z noclegiem, ale tutaj zagadaliśmy jakieś, znaczy Atomek, Atomek, proszę Państwa, zagadał tutaj jakieś kelnereczki w restauracji i tutaj udało się znaleźć fajny nocleg w pensjonacie. Aczkolwiek ten pan, który nas tutaj obsługuje, jest taki dziwny i kazał nam wprowadzić motocykle w krzaki, żeby, <laughs> żeby ich nie było widać, tak, ponieważ tu podobno jest niezbyt bezpiecznie.
Żeby ich nie było widać z ulicy.
No, dziwnie. A poza tym jesteśmy w jakiej miejscowości?
Są rajeckie Teplice.
Nie, chyba coś innego. On kręci trochę, bo już trochę zbyt dużo ryby je. Atomek dzisiaj je drugą puszkę, <laughs> drugą, drugą puszkę rybną w ciągu pół godziny i teraz bez chleba nawet.
Bez chleba.
Winko, żeby jak co dzień uczcić miniony dzień. Niestety okazało się, że wino skorkowane i posłużyliśmy się tutaj narzędziem imbusowym. Spełnia ona dwie funkcje, ponieważ jak gdyby nakierowuje tutaj strumień.
Yy, tak, a w, poza tym w tej miejscowości, w której jesteśmy, nawet byliśmy tam przed chwilą. Jest jakiś festyn, yy, grają, śpiewają, kupa ludzi, piwo leje się hektolitrami i tak dalej, i tak dalej. To tyle. Jutro może, jak będzie już jasno, pokażemy nasze motocykle, gdzie są zaparkowane. Jeżeli jeszcze będą tam stały, bo okolica jest bardzo niebezpieczna. Dziękuję bardzo, do usłyszenia. Do zobaczenia, chciałem powiedzieć.
Reach the stars, fly a fantasy, dream a dream, and what you see will be. Crimes that keep their secrets will unfold behind the clouds. And there upon the rainbow is the answer to a never-ending story. Never-ending story.
A tam pierdolę. Ci kurwa mówiłem.